Szanowni Państwo, chciałem serdecznie podziękować Państwu za tak liczny udział w wyborach w pierwszej turze i za poparcie mojej osoby i kandydatów na radnych z mojego komitetu. Ponad 2000 głosów, które uzyskałem, i wprowadzenie do Rady 10 radnych z mojego komitetu świadczy jednoznacznie, że program, który dla Państwa przygotowaliśmy, zyskał Państwa akceptację. Jest to program ambitny i wizjonerski. Przewidzieliśmy działania dla wszelkich grup społecznych, od przedszkolaka do osób dorosłych, dla przedsiębiorców, dla ludzi kultury, dla sportowców. Przed nami druga tura wyborów. Ważne jest, żeby grupa radnych, która została wybrana, miała swego lidera. Nie możemy sobie pozwolić na stagnację taką, jaka była przez 4 lata, która cofnęła w rozwoju naszą gminę. Według mojej oceny to lata stracone dla gminy Błażowa. Aby to zmienić, trzeba postawić na nowych ludzi. Mówię stop wyraźnie powiązaniom rodzinnym, koligacjom i kolesiostwu. Tylko praca i sumienne wykonywanie swoich obowiązków. Moje hasło brzmi krótko, ale dobitnie. Czas na zmiany. Proszę o głosy w drugiej turze wyborów.